Witam serdecznie, Mateusz Godek, Telewizja Salve. Zapraszam na Ekspres Synodalny. W naszym studiu goście ksiądz doktor Robert Wielądek, duszpasterz rodzin diecezji warszawsko-praskiej i Michał Grodzki z Catholic Voices.
Witam bardzo serdecznie. Dzień dobry Państwu.
Na początku połączmy się z Watykanem, gdzie nasz specjalny wysłannik od kilku dni już obserwuje Synod Biskupów.
Salve T V, Mateusz Dzieduszycki, witam z Rzymu. Ksiądz arcybiskup Hoser jest dzisiaj z nami. Książ arcybiskupie, pojawiły się takie opinie, że po dobrym początku papież dzisiaj postawił właściwie kropkę nad i i że to dyskusje o tym, czy synod będzie o rodzinie, czy o czymś innym, już się właściwie skończyły. Czy podziela ksiądz arcybiskup tę opinię?
Ja uważam, że dzisiejsze wystąpienie Ojca Świętego było bardzo ważne i decydujące do dalszego przebiegu naszych obrad synodalnych. Ojciec Święty też z mocą podkreślił, że nauka Kościoła o małżeństwie i rodzinie jest niepodważalna, a więc nie należy podawać ją w wątpliwość, tylko oczywiście wyjaśnić, przypominać i myślę, że to jest też rolą obecnego synodu. Jeszcze jedną rzecz ważną powiedział, zadał kłam, można by powiedzieć, tym pogłoskom medialnym, tej, tej atmosferze medialnej, która zawęziła zakres zainteresowania synodu tylko do problemu komunii rozwodników. I Ojciec Święty mówi, że tak wcale nie jest. Biskupi afrykańscy mówili o biedzie, nędzy, która bije w rodziny, która powoduje, że rodzina nie może się rozwinąć, że rodzina traci swoją spójność, że rodzina nie jest w stanie zapewnić tak zwanych potrzeb podstawowych, a więc i wyżywienia, i mieszkania, i szkolnictwa. To są tragiczne sytuacje, o których świat zapomina, których świat nie widzi. Wielu mówców podkreślało, że w małżeństwie naturalnym już są zawarte te konstytucyjne jego wartości. Jakie? Mianowicie, że małżeństwo jest odbiciem życia wewnętrznego Trójcy Świętej. Mieliśmy też wypowiedzi dotyczące złych skutków tradycji, jak na przykład zmuszanie dziewcząt, kobiet do małżeństw bez możliwości jej wolnego wyboru, jak również okaleczenie seksualne kobiet i dziewczynek w wielu, w wielu krajach jeszcze istniejące i tego typu różne praktyki, które w świetle Ewangelii są nieludzkie i nie zapewniają godności człowiekowi. I powiedziałbym, że bardzo mocne na wysokim poziomie intelektualnym i teologicznym, takim rozeznaniu znaków czasu wypowiedział się kardynał Robert Sarah. Powiedział, że to, co w globalizacji zagraża małżeństwom na całym świecie, to są dwa zjawiska, a mianowicie jest to swego rodzaju dyktatura wolności nieograniczonej, której wyrazem jest ideologia gender. I z drugiej strony jest to fanatyzm muzułmański, którego wyrazem jest państwo kalifatu islamskiego. Porównał to, bardzo śmiałe porównanie, do ideologii dwudziestego wieku, faszyzmu i komunizmu.
Bardzo dziękuję za tę głęboką, interesującą wypowiedź. Z Państwem widzimy się jutro. Pozdrawiam serdecznie, Mateusz Dzieduszycki dla Salve T V prosto z Rzymu.
Arcybiskup Hoser powiedział, że nauka Kościoła o rodzinie i małżeństwie jest niepodważalna. Myślę, że to stwierdzenie wielu uspokoi w Kościele katolickim, ale również wspomniał o zagrożeniach, jakie dotyczą rodziny. Cytując słowa kardynała Saraha, powiedział o dyktaturze wolności nieograniczonej, czego przykładem może być ideologia gender, oraz o fundamentalizmie islamskim. Księże Robercie, przenosząc trochę tą dyskusję na nasz tutaj lokalny kościół w Polsce, jakby ksiądz Robert mógł określić, jakie są według księdza najważniejsze zagrożenia dotyczące rodziny w naszym kościele?
To ja odniosę się jeszcze do wypowiedzi kardynała Erdo, który jakby dopełnia tą wypowiedź kardynała Saraha, bo on jeszcze na jedną źródło niepokoju wskazuje, mianowicie brak do wszelkiego rodzaju zaufania do wszelkiego rodzaju instytucji, w tym także do rodziny i małżeństwa. I tak na bieżąco komentując tą wypowiedź kardynała Saraha, ja bym powiedział, że to są jakby dwa przejawy jednego kryzysu, kryzysu tożsamości, tożsamości chrześcijańskiej rodziny, ale też i kryzysu samej Europy, tak, że
To znaczy, że za bardzo jakby w Polsce, bo rozumiem, że teraz ksiądz nawiązuje już do Polski, jakby um, czy to jest problem z tym, aby rodzina potrafiła się określić, jaka jest jej misja, jaki jest jej cel, czy...
mhm, tak. Ja myślę sobie dzisiaj na własne potrzeby wróciłem do nauczania Jana Pawła drugiego. Czytałem sobie wypowiedzi papieża z pielgrzymki w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdzie komentował dekalog. I on wtedy tam przestrzegał, że jeśli wolność pojmiemy w sposób absolutny, to przyjdzie nowa, nowa forma zniewolenia. I dzisiaj zaczynamy widzieć owoce tego w wymiarze Polski, jak i świata.
O tym chyba też mówił właśnie arcybiskup, nawiązując do ideologii gender.
Dokładnie.
Michale, jak ty patrzysz się na, na te zagrożenia tutaj w Polsce? Jesteś młodym człowiekiem, obserwujesz życie Kościoła. Jak to, jak to widzisz?
Na pewno zagadnienie islamizacji czy gender jest istotne, ale, ale też na pewno szczególnie ostatnie wydarzenia polityczne pokazują, że może dotykać też bezpośrednio Polaków, nas, to nie są zagadnienia akademickie i, i na pewno każdego z nas zmusza to do tego, żeby zastanowić się nad tym, jak wygląda konstrukcja małżeństwa według mojej wiary, czym to tak naprawdę jest, czym jest nierozerwalność małżeństwa. Tak samo podejście do gender, do gender i stanowisko każdej osoby na pewno jest bardzo ważne, natomiast są też inne kwestie, właśnie dotyczące te, tego tożsamości, o której ksiądz tutaj mówił, czyli tego właśnie, co oznacza to, że ja zawarłem sakrament, co oznacza to, że to jest nierozerwalność tego sakramentu, czy to oznacza, że wiele innych rzeczy, jak powinienem przeżywać po prostu małżeństwo, tak?
No właśnie, jakie?
Jak mam prowadzić do tego, żeby w tym małżeństwie było mi dobrze, żebym nie tylko podpierał się tym, że to jest nierozerwalne, żebym też był szczęśliwy w tym wszystkim.
A co dla ciebie właśnie znaczy małżeństwo, sakrament małżeński?
No to jest, jed-, to, to jest ciągły proces. Proces, który się zaczął od, od pewnego punktu bardzo, bardzo pięknego, na pewno najpiękniejszego w życiu. I on cały czas, cały czas trwa i też to jest taka, taka droga człowieka, droga wzrastania, świadomości tego, że pomimo pewnych trudności jest się dla tej drugiej osoby. Jak naprawdę ja też zauważam, pomimo tego, że jestem dosyć stosunkowo młodym małżonkiem, zauważam bardzo duży wpływ małżeństwa na, na, na moje życie, na to, jak podchodzę do pewnych rzeczy, jak bardzo szukam też tej bliskości i też tego, żeby znajdować czas dla tej drugiej osoby w ciągle przyspieszającym świecie, gdzie wcześniej może nie do końca angażowałem się w więcej rzeczy, teraz bardziej pilnuję tego, żeby, żeby być, było mi dobrze w małżeństwie i myślę, że tego też dobrze, że Kościół na to zwraca uwagę, że ważne jest to, żeby w małżeństwie być szczęśliwym, nie tylko żeby trwać w nim, tylko żeby pokazywać, z czego wynika to piękno, jaki jest plus małżeństwa, a nie na przykład innych, innych form e, związków.
Właśnie, a współcześnie bardzo często mówi się o kryzysie rodzinie, o kryzysie rodziny. Na Zachodzie obserwujemy często przez media, jak to, jak to wygląda już, rozpad rodziny, coraz mniej zawieranych związków, dzieci wychowywane bez, bez rodziców albo tylko z jednym rodzicem. Ksiądz jest duszpasterzem rodzin, tak więc zajmuje się tą tematyką już od wielu lat. Od września jest też duszpasterzem tutaj w naszej diecezji. Jak z, z księdza perspektywy to wygląda? Jak ksiądz widzi ten kryzys? Czy on już w Polsce jest? Już możemy mówić, że jest kryzys rodziny?
Myślę, że z całą pewnością. Ja muszę powiedzieć, że tak na, nawet na bieżąco w ostatnią niedzielę czytany był list związany z Dniem Papieskim i ktoś ze znajomych moich mówił, że, że o wielu rzeczach, które były zawarte w tym liście, jakby od razu był głos Kościoła ludzi, którzy mówią, co wy wiecie na temat, co wy wiecie na temat współczesnego życia, co wy wiecie na temat rodziny. I ja tak sobie myślę, że ten kryzys rodziny po części wynika też z tego, o czym dzisiaj też już mówili księża kardynałowie, Z językiem Kościoła, który nie dociera do współczesnego człowieka.
Mija się trochę.
Mija te sformułowania, które dla współczesnego człowieka, język Kościoła, który dzisiaj jest niezrozumiały. E, też ciekawy postulat się pojawił dzisiaj od któregoś chyba z, z Kościoła afrykańskiego, wprowadzenie tak zwanego katechumenatu małżeńskiego, który nie tylko przygotowuje do życia w małżeństwie, ale towarzyszy dalej małżeństwom, tak?
Mhm. No właśnie. Bo często duszpasterstwo rodzin mówi się tylko o tym aspekcie przygotowania do małżeństwa, a później już żyjcie sobie, a przecież wiemy, że tak naprawdę ile, ile, jak wiele problemów pojawia się właśnie dopiero w tym momencie skonfrontowania się, tak, życia wspólnego.
Tutaj dokładnie. I, to, i tutaj muszę powiedzieć, że absolutne novum, myślę, nie wiem jak na, na, jeśli chodzi w kontekście świata, ale na pewno Polski, to jest program księdza arcybiskupa formacyjny dla małżeństw, który ciągle się rozwija. Program, który ma tytuł Ewangelizacja intymności małżeńskiej. On jest oparty, ten program, o nauczanie Jana Pawła drugiego, a szczególnie o adhortację Familiaris Consortio, nazywaną przez naszego arcybiskupa podręcznikiem małżeństwa.
Tak.
Więc już można powiedzieć pewne podwaliny tego katechumenatu małżeńskiego, można powiedzieć, w naszej diecezji się pojawiają, choć ciągle to czeka na wdrożenie w zdecydowanie większym stopniu.
W Watykanie teraz nie tylko biskupi, ale jak zawsze morze pielgrzymów. Prze-, prze-, przenieśmy się na chwilę do Watykanu i zobaczmy, co świeccy myślą o obecnym synodzie.
Oczekujemy od ojców synodalnych, że ich praca to będzie przesłanie miłości. Żeby to przesłanie miłości, tak jak mówi papież Franciszek, było także słyszane poza murami, w których teraz jesteśmy. Żeby było słyszane na całym świecie. Trudnościami, z którymi spotykają się rodziny, to narkotyki, przemoc w środowiskach, w których na co dzień żyjemy. Ten problem dotyczy szczególnie szkół, dlatego rodzice muszą patrzeć czterema oczami na tę sytuację zagrożeń, żeby ustrzec swoje dzieci.
Tutaj w tej grupie jest jubilatów, którzy mają po dwadzieścia pięć, po trzydzieści pięć, po trzydzieści rocznicę i w ten sposób przyjechaliśmy to Panu Bogu podziękować za to, że nam się udało tak długo przeżyć w rodzinie i dalej się cieszymy i myślimy, że na następne jubilaty tutaj znów wrócimy.
Rodzina ma być rodziną, dwie płcie, są dzieci i właśnie myśmy przyjechali dać przykład, jako że mamy rocznicę ślubu tak samo, jak po prostu powinno to nasze życie wyglądać, żeby dzieci, młode pokolenie brało z nas przykład, bo po prostu młodzi teraz mają bardzo mało cierpliwości, jakieś niepowodzenie małe i już się rozchodzą i to jest problem. Właśnie, żeby te małżeństwa były prawdziwymi małżeństwami. Ojciec, matka i dziecko, a nie małżeństwa takie właśnie, jak teraz chcą promować inni.
Ja jestem w seminarium, przygotowuję się przez wiele lat do bycia kapłanem, do sakramentu. I tak samo młodzi ludzie, którzy myślą o założeniu rodziny, powinni solidnie przygotowywać się do sakramentu małżeństwa.
Brawo!
Stale modlimy się za życie dzieci nienarodzonych. One mają prawo znaleźć się w rodzinie. Modlimy się za rodziny. Zawsze módlmy się za młodzież, młodych ludzi.
The youth and the young people.
Rodzina to miejsce, w którym uczymy się, jak kochać. Rodzice to są nasi pierwsi nauczyciele. Znaczenie rodziny jest wielkie. Pilnowanie jej jedności.
Bardzo podobała mi się wypowiedź jednego z kleryków z tego materiału, który powiedział, że do małżeństwa chciałby, aby młodzi ludzie przygotowali się dobrze. Michale, czy można przygotować się do małżeństwa w weekend?
Pewnie nawiązuje, nawiązanie jest tutaj do, do kursów przedmałżeńskich, czasami traktowanych bardzo tak formułkowo i na zasadzie pewnego zaliczenia, tak jak zalicza się egzaminy.
Tak.
I na pewno jeżeli ktoś ma takie krótkowzroczne podejście do tego, no to, to i też to, to, to na pewno nie o to chodzi i na pewno też Kościół nie jest w stanie w pełni, jeżeli małżeństwo same w sobie nie będzie poczuło potrzeby tego, żeby przygotować się do małżeństwa, to choćbyśmy sprowadzili najlepszych, o, najlepszych rekolekcjonistów i inne osoby.
No tak. A ty byś wybrał taki kurs weekendowy do małżeństwa? Jak to wyglądało u ciebie?
Jeżeli byłbym osobą...
Jesteś już w małżeństwie.
Tak, jeżeli chodzi o mnie, ja akurat spotykałem się w kilka spotkań popołudniowych, akurat po pracy, bo to w taki sposób mi to odpowiadało.
To był kurs twojej parafii?
Nie, to był kurs w u Dominikanów wybrany przeze mnie.
Czyli rozumiem, że szukałeś tego kursu.
Tak, szukałem tego kursu i na pewno ten kurs był pomocą. Pomocą do tej drogi, którą też sam razem z moją wtedy narzeczoną postanowiliśmy wybrać, żeby pójść pewną drogą i to było uzupełnienie. Też myślę, że to jest ważne, żeby ludzie traktowali to w taki sposób, że praca zaczyna się tak samo, jak dużo się mówi o tym, że, że o, o wspólnej modlitwie w małżeństwie, tak samo o wspólnym przygotowaniu tych małżonków. Nikt za nas nic nie zrobi i to, to od nas zależy, żeby to zrobić, ale to nie zmienia też tego, że na pewno rozwój tych kursów powinien być i też tutaj ta poprzeczka powinna być, można powiedzieć, niejako rynkowa, tak?
A co ty...
Czyli tak jak oczekujemy w sklepie pewnego traktowania, tak samo powinien ten po prostu ten kurs być potraktowany w stosunku do odbiorców w taki sposób profesjonalny i ciekawy, zaciekawiający.
Księże Robercie, czy nie jest trochę tak, że Kościół przespał trochę przygotowywanie młodych ludzi do małżeństw, a teraz widzimy kryzys tego, tego sakramentu? Czy, czy Kościół w ogóle powinien pozwalać, tak już między nami, na spotkania przygotowujące do małżeństwa, które trwają w weekend? Jak można się przygotować do małżeństwa, które trwa całe życie, w dwa dni?
Pogłębię jeszcze wypowiedź tamtego kleryka i odniosę się do tego pytania. Katechizm Kościoła katolickiego pokazuje nam dwie drogi, jeśli chodzi o sakramenty drogi, to jest kapłaństwo i małżeństwo. Przygotowanie do, do przyjęcia sakramentu święceń trwa sześć lat. sześć lat codziennej formacji.
No właśnie.
E, przygotowanie do sakramentu małżeństwa, e, nawet, nawet wyglądające i będące dziesięciotygodniowym kursem, dalej brzmi śmiesznie. E, dlatego, jeśli chodzi o nauczanie Kościoła, to mówimy o tak zwanym przygotowaniu bliższym i dalszym.
Tak, to też Familiaris Consortio podpowiada.
Sam kurs, sam, sam, sam kurs przedmałżeński to nie jest jedyne, co przygotowuje nas do życia w małżeństwie.
No tak, ale często formalnie wystarcza, żeby w parafii móc już otrzymać sakrament małżeński.
To prawda, natomiast
Czyli pytanie jest, czy jednak instytucjonalnie Kościół nie powinien wprowadzić też jakichś zmian, które pokażą, że jednak do małżeństwa trzeba się przygotowywać rok i nie da się tego obejść w jakikolwiek weekendowy sposób.
tylko, mhm. Tylko znowu pytanie, czy rok to jest wystarczająco?
No, na pewno lepiej rok niż weekend. <laughs>
Też pytanie, czy rok w przypadku, kiedy to będzie ewidencjonowane i to na zasadzie tak jak przygotowanie do bierzmowania. Też niby jest przygotowanie przez rok, ale też równie dobrze może nie jedna osoba może powiedzieć, że ona się wewnętrznie całkowicie nie przygotowała, bo po prostu w danym momencie przyszła, zebrała podpis i tak dalej. Więc to chyba nie jest kwestia w natężeniu, znaczy w ilości spotkań, tylko w podejściu tej osoby i w natężeniu.
No tak, a tutaj już dotykamy formacji wcześniejszej, czyli katechezy, duszpasterstwa też rodzin właśnie obejmujących dzieci.
Ja się nie, ja się w pełni... Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Jak widzimy, ten temat jest, nie jest taki prosty. Myślę, że to, co już wybrzmiało przy przygotowaniach do tego synodu, jak i w pierwszych dniach, to, to o czym mówią zarówno biskupi, jak i wielu świeckich, to rola modlitwy. Że powinniśmy się modlić zarówno za synod, za rodzinę, jak w ogóle powinniśmy się modlić. I właśnie w modlitwie jest ta siła i też fundament naszego, naszego codziennego życia. Jakaś szczególna modlitwa, księże, tak na, na koniec, jakiś święty, który najbardziej pasuje, że tak to określę, do, do tematów związanych z rodziną?
No, patron, patron rodziny współczesny, święty Jan Paweł drugi, absolutnie.
Święty Józef? Jan Paweł drugi, myślę, że też święty Józef. E,
Chociaż tutaj słyszę.
Znaczy, tak, tak, właśnie mi się przypomniało jeszcze, tak jak było nawiązanie do, do, do słów Jana Pawła drugiego wcześniej z adhortacji, e, słowa e, o tym, aby obronić swoje Westerplatte. I to są bardzo piękne słowa, które myślę, że każdy powinien, każde małżeństwo powinno sobie włączyć co jakiś czas.
tak.
Jest to dostępne w różnych kanałach, naprawdę o tym, żeby obronić swoje Westerplatte, aby mieć czyste serce i o tym, żeby właśnie żywe, żeby słuchać e, naprawdę wielu bardzo żywych e, świadectw.
Czyli, czyli mamy też dla Państwa małą pracę domową, e, krótkie wypowiedź Jana Pawła drugiego na temat Westerplatte. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję naszym gościom, przypomnę ksiądz Robert Wielądek i Michał Grodzki. Państwa zachęcam do odwiedzenia naszej strony w w w kropka salve kropka salve t v kropka p l i jutro zapraszam na kolejny nasz odcinek Ekspresu Synodalnego. Do zobaczenia.
Dwa tysiące polskich misjonarek i misjonarzy prowadzi misje w dziewięćdziesięciu siedmiu krajach. W Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji i Oceanii służą najuboższym, chorym i starszym, niepełnosprawnym i osieroconym dzieciom. Walczą z głodem, uczą uprawy roli i różnych zawodów. Głoszą pojednanie i pokój. To dzięki nim ludzie odkrywają miłość i nadzieję. Pomóż polskim misjonarzom. Wyślij S M S o treści misję na numer siedemdziesiąt dwa zero trzydzieści dwa.